Cześć i siemaneczko, ja jestem RaBe, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Nowa Przygoda. Cześć, dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie. No i znajdujemy się przy enchancie, ponieważ musiałem sobie zakląć jakiś nowy kilof na jedwabny dotyk. A to dlatego, że witam was w Minecrafcie w nowej aktualizacji, w której doszły pszczółeczki. No i w dniu dzisiejszym pójdziemy sobie takowe pszczółeczki znaleźć. Wiem, że może to być troszkę, troszkę daleko, gdzieś tam ponad chyba 4000 kratek, bo ja już chyba w sumie na każde strony byłem gdzieś po 4-5 tysięcy, czy tam 3-4 tysiące jakoś kratek dalej. No także troszkę czeka nas troszkę podróży, ale pohandlowałem sobie z wieśniaczkiem i mamy mapę leśnego badacza. Także wydaje mi się, że po prostu zbierzemy cały najpotrzebniejszy sprzęt. No i wyruszymy sobie w podróż właśnie do tej... Oj, znowu ja cały czas, ja nie wiem dlaczego ja klikam ten escape. No i wybierzemy się właśnie w podróż do, tak mi się wydaje, tu mam jeszcze grabież dwójeczkę, o, do tej willi. Ale tak, bierzemy sobie ognisko, bo ognisko będzie potrzebne do pszczółek, żeby je zabrać jakoś w świętym spokoju, żeby nas nie zaatakowały. Już tam sobie mniej więcej ogarnąłem co i jak. Dobra. Tu chyba nic, co ja w sumie tu mam? Mieczyk mam, zwykły kilof mam, jedwabny dotyk to sobie odłożymy gdzieś tutaj. Siekierka, łopata, jedzenie weźmiemy więcej. No, zbliża się noc. Czy ja tu mam rybki? Nie, miałem jeszcze rybki, ale to wydaje mi się, że weźmiemy sobie jednak mięsko. A weźmiemy sobie bewsztyczka może. Dobra, ja sobie najpierw ogarnę wszystko, co... O kurde, wiecie co? Chyba jeszcze... Dlaczego? O, chyba jeszcze pójdziemy naprawić sobie głowę, bo z tego co widzę, to coś chyba powoli jest... Kurczę, mam tylko jeden diament tu. Serio. O, na ile to mi... Aha. Na ile mi to tutaj naprawi? Dobra. No ubieraj. Dobrze jest. Tak więc tak, bierzemy to, bierzemy sobie łóżko z góry. Prześpimy.
No właśnie tak mi coś kurczę tutaj mrugło, mówię, co to jest, a to konik. Dobra. Prześpijmy się. Weźmiemy sobie to łóżko, pokażę wam na szybko jeszcze w wiosce, co się zmieniło. Jakoś tak zbytnio dużo się nie zmieniło, ale coś nowego powstało. Ej, koniu! Idź! No. Nie, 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 creeper. Tam jest creeper. Chodź. Chodź, zombie. On się chyba sam utłucze, nie? No, wpadł. Dobra. To my lecimy do... Czemu ja tu mam ziemniaka? Zjedzmy go. Surowy ziemniak, czemu nie? Tak, idziemy do wioski, pokażę wam na szybko, co się zmieniło i lecimy, żeby nie marnować jakoś zbytnio odcinka. Dobra, tutaj nic chyba nowego nie powstało. Tutaj nigdzie chyba też nic. Tutaj jedynie co dodałem chyba takie dekoracje. Tutaj udekorowałem troszkę, wiecie, ten taki tutaj będą składowane różne, różne dziwne rzeczy. Dałem im tu też po stacji roboczej. Chyba wydaje mi się z każdego tego, także są tutaj. Z panem tutaj chyba dobrze handlowałem. No tak, on mi właśnie sprzedał mapę leśnego badacza. Nie wiem czemu on mi cenę podniósł. Coś mu zrobiłem? Halo, panie. No dobra. Tutaj powstała studnia, w której jest kurczak. Do widzenia. Dobra, lecimy sobie tutaj. I powiem wam, że zaczynają mi się tutaj spawnować golemy. Nareszcie. Bo wydaje mi się, że coś było popsute w poprzedniej aktualizacji, bo te golemy się w ogóle nijak nie spawnowały. Mimo tego, że wiecie, nawet jak tutaj latały mi zombiaki, jak jeszcze nie było oświetlone. No nic, zero. A tu jednak nagle, dzień dobry. Dzień dobry, bardzo się cieszę, że panowie są. Tak, tutaj się troszeczkę w środku zmieniło. Mamy tam, wiecie, jakieś ławeczki, tutaj coś, jakieś tam dekoracje po bokach. Oczywiście stół do enchantu, statywy, takie coś i ten pulpit i to by było tutaj na tyle. Tak, tych tutaj wieśniaczków już za niedługo będziemy, tak, oj, tak mi się wydaje, wypuszczać, że co oni tam robią? Czemu oni się tam tak patrzą w dół?
Aha. Okej. 46 marchewek aż tam dali? A czemu oni... Ej, czemu oni to wyrzucają tam? Ej, weźcie to macie. Nie mam tu chyba tego. No i dobra, i tu powstało sobie tak, tu powstał sobie kolejny domek. O, tutaj widzicie, mamy tego. Dwa łóżeczka. To panu zamknę, żeby wam panu nie przeszkadzać. I tu zrobiłem sobie farmy i taką malutką tą ze świnkami, ale... Czekajcie, ja sobie od razu to chyba mogę zebrać. Jeszcze troszkę rozmnożę sobie tych świnek. Pan się tu chyba, myślę, nie obrazi, jak ja sobie wezmę parę marchewek. W sumie aż tak dużo nie potrzebuję, ale... Dobra, jedna i tak chyba będzie. No ogólnie wiecie, ja to chciałem mieć porobione jakoś tak ładnie, równo i tak dalej, no ale z wieśniakami się nie da. Bo oni to, wiecie, on sobie to To jest farmer? Nie. To jest rybak. Gdzie są... No dobra, gdzieś sobie poszli. No mniejsza o to. Ale właśnie tutaj sobie stworzyłem takie farmy. Uznałem, że nie będę tego robić automatycznego, a to dlatego, że no nie chciałbym tutaj odgradzać tym wieśniakom, niech sobie też tutaj sami obrabiają. A wiecie, gdybym to odgrodził u wieśniaków, no to... To znaczy, gdybym tego nie odgrodził, a zrobiłbym automatyczną, to oni i tak by mi to zbierali wszystko, także to uznałem, że nie ma sensu, niech oni to zbierają. Ja tam mam swoje małe faremki, mi to wystarczy. Dobra, świnki, to. Tutaj. Tutaj. Ej, to może nawet teraz będzie działać ta farma żelaza. Jeśli bym ją sobie zrobił, co? O, dobrze, że go nie dotknąłem. Tutaj powstanie biblioteka. Ale muszę udać się do netheru po kwarc, bo wykorzystałem cały kwarc, który miałem. I tak byłem troszkę w netherze. Bo właśnie dwa takie pierwsze te chcę zrobić z kwarcu, wystarczyło mi tylko na tyle. No i dobra, i myślę, że bez zbędnego przedłużania, ja tylko sprawdzę, czy ja na pewno nic więcej nie muszę wziąć. Wiecie co, ja bym może wziął sobie jeszcze wiaderko z wodą. Tak w razie W. No bo w sumie... Dobra, no ja już tu widzę, że my tu mamy już 8 minut odcinka. Tak, tutaj też jeszcze porozmnażałem sobie więcej zwierzątek. Tam nie sadziłem jeszcze drzew, ale dorównałem terenu. O. Tutaj wyrównałem to wszystko, żeby to było. Pociągłem sobie dalej płot. No i będę się zajmował później rozsadzaniem tych drzewek.
No i coś wyrównaniem tego terenu, żeby to wyglądało bardziej, bardziej naturalnie. A tymczasem lecę sobie jeszcze po wiaderko i tutaj już widzę, że tu jest jakieś... A co, ty nie wyjdziesz stąd? Nie wyjdziesz? No dobra, już wyszedłeś, ale nie na długo. Dobra, i lecimy sobie po... Koniu! Koniu! Po wiaderko. Oj. Nie, wiaderko... Nie tu. W narzędziach chyba. Tak, w narzędziach. Jedno wiaderko nam wystarczy, wezmę sobie wodę. No i wiecie co, chyba sobie wezmę jeszcze łuk i strzały. Tu mam niezniszczalność 1, moc 1. Tu mam niezniszczalność 2, moc 2. Weźmy sobie ten. A, no kurczę, no nie mówcie mi, że muszę jeszcze po strzały lecieć. Myślałem, że będę tam miał. Dobra, 36 to jest zdecydowanie za mało. To jeszcze sobie muszę podlecieć na dół. I zrobimy sobie tak, że ja sobie sam pójdę. Tu już minęło... Weźmy sobie ze dwa staki. Tu już minęło 10 minut odcinka, zostało mi gdzieś jakieś 20. A jeszcze wiecie, po drodze jak znajdę pszczółki, to oczywiście będę je chciał sobie zebrać. Tylko że to podejrzewam, trzeba będzie wziąć, to łóżko wziąłem. Będzie trzeba poczekać na noc. Dobra, łuk to. Dobra, chyba mam wszystko. Jeszcze wezmę sobie łódkę i lecę, bo naprawdę już to troszkę chyba za długo się produkuje chyba na samym początku, szczerze wam powiedziawszy. Dobra, to ja sobie lecę i widzimy się już za sekundkę. Okej, nie jesteśmy daleko, bo tu jak widzicie nawet się nam jeszcze mapa nie zaczęła odkrywać. Dopiero mamy 2,5 tysięczną kratkę. Ale znalazłem sobie pszczółki. Ogólnie rzecz biorąc, nie chcę im dotykać tego ula teraz. Z tym, że chciałem wam je pokazać, ale z tego co widzę, to chyba siedzą, albo siedzą w ulu, albo latają. O, jest, patrzcie! No przecież one wyglądają pięknie, te pszczółki. Takie słodziutkie. Wiecie, nie chcę ich dotykać, bo się rozwścieczą, będą mnie atakować. Dobra, ja ogólnie bym, kurczę, tylko ja nie wiem, czy... Ja nie wiem, czy jest sens teraz je zabierać, bo znowu sobie zaśmiecę ekwipunek. Ale patrzcie, idealnie weszło do środka, mógłbym je zabrać. Nie, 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 ja wam chciałem je tylko pokazać.
Także ja lecę sobie dalej. Podejrzewam, że zajmie mi to bardzo, bardzo, bardzo długo. No ale cóż, co zrobić. Dobra, słyszymy się za chwileczkę. Jesteśmy jeszcze dalej, no ale podejrzewam, że cała jeszcze naprawdę długa droga przed nami. Ale tak zauważyłem, im dalej idę, tym są większe bugi terenu. Nie wiem, tu są jakieś latające wyspy, tam były jakieś latające drzewa wcześniej. Ja nie wiem w ogóle, co jest grane, nie? To jest po prostu... Cały czas staram się iść w jednym, jedynym kierunku. No i po prostu powiem wam, że masakra. O, chyba idzie noc powolutku. Nie wiem, co tak ten teren się baguje dziwnie. Jezus, czemu znowu, ale dobra, tam będzie chyba ocean. Przejdę sobie górą. Mam nadzieję, bo to przynajmniej sobie popływamy. Nie wiem, no ja podejrzewam, że i tak nawet jak dzisiaj dojdziemy. Znaczy no dojdę na pewno, bo znowu zrobię za chwileczkę cięcia. Ale jak dojdę, to na pewno sobie tą posiadłość zwiedzimy, ale mi tu się lagi robią. Zwiedzimy sobie w kolejnym odcinku. Dobra. No nic, no to ja płynę dalej. I widzimy się za chwileczkę. Okej, troszeczkę odbiłem od kursu, bo zobaczyłem... O właśnie, wieżę pillagerów. I wiecie co? Chyba sobie do niej pójdziemy. W sumie jak idziemy, wiecie, to już można... No spokojnie sobie... Czekajcie. Ej, pierwszy raz widzę w ogóle takie... Dobra, padł. Ja nie wiem co ile one się... Czy one się spełnią, czy... Patrz, nie trafiłem. Tam jest jakiś gościu. Poszedł. Nie wiem, czy dostał, czy nie dostał. Padł. No dobra, mam już najazd, trudno. Nie ruszaj się, gościu, bo ja tak nie lubię.
No, o! Chodź do wody, tak. Dobra. Chyba możemy iść do środka. Trudno, będziemy mieli najazd, więc nic nie zrobimy. Znowu trzeba będzie go odeprzeć. Patrzcie, tam jeszcze jest. Pyk. I pyk. No ej! Gościu, nie ruszaj się. Jeszcze dostałem. Tam jeszcze jakoś daleko widzę. Od kiedy się im takie fajne strukturki dookoła generują? Ja tego nigdy nie widziałem, tak samo jak tych strachów na wróble. Ty co? No dobra, ale ja tu creepera nie potrzebuję. Okej. Dobra, pan. Tu, a nie. Wy się mi tu gdzieś spawnujecie, czy się chowaliście za jakimiś, nie wiem. Dobra, co my... O Jezus Maria. No i po co ja tu szedłem? Ochrona od wybuchów. Nie, nie chcę tego. Kuszy, nie, nic stąd nie chcę. Sobie zostawię tutaj to, co mi jest niepotrzebne. Dobra. Wezmę sobie, o, sztandar. Gdzieś tutaj więcej ich było, gdzie one są. Tutaj wiszą, a to nie chce mi się skakać po nich. To tylko jedna skrzyneczka jest? Tu nie było wcześniej więcej tych skrzyneczek? Czy coś? Czy nie? No nic, trudno. To ja sobie lecę dalej i to, czekajcie, to było tam? No, gdzieś w tamtym kierunku. O, jeszcze długa, długa droga przed nami. Ale nie, no te strachy to ja widzę pierwszy raz. Jakoś tak wcześniej nie widziałem nic. Dobra, mam nadzieję, że to nie będzie jakoś w sumie... W ogóle znalazłem biom lodowy. Zapisałem sobie koordynaty. W sumie to niedaleko stąd.
Na pustyni nic ciekawego nie było. Myślałem, że może będzie jakaś świątynia, co ja pójdziemy, ale też nic nie znalazłem. Ale biom lodowy, tam sobie pójdę kiedyś, ale kurczę, może jak już będziemy w Endzie, pokonamy smoka. Pójdziemy do End City, zdobędę shulkery. Wtedy, bo tak jak mówiłem, chcę sobie porobić te autostrady lodowe, bo to jest bardzo, bardzo szybki sposób na transport. Znalazłem też po drodze biom grzybowy i myślałem, że na tym biomie grzybowym będą te krowy takie czerwone, wiecie, te grzybowe. No ale nie znalazłem ani jednej, a wyspa dość była obszerna. No cóż, trudno, nie będziemy mieli grzybowych krówek. Oj, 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 jakie lagi. Dobra, czy to może już się gdzieś... No pewnie, że nie. No przecież to... O, ja jestem ciekaw, na jakiej ona się kratce. One się gdzieś tak minimum chyba 8000 od miejsca spawnu ogarniają. Tak mi się coś wydaje. Któryś youtuber tak kiedyś mówił, ale wiecie, no nie jestem do końca pewny, przekonany. Ale jakoś to tak mniej więcej było. I one właśnie się robiły w takich gęstych lasach, także może coś już nie. No niestety, ale nie. A, znowu skakać. Dobra, robimy kolejne cięcie. Jeśli nie znajdę nic ciekawego po drodze, no to będziemy się widzieć pod willą. A jeśli znajdę coś ciekawego po drodze, no to znowu wam pokażę. A jednak znalazłem świątynię. Tam jest w ogóle wioska, ale nie chcę się jakoś blisko zbliżać, bo mam ten najazd. Żeby ich tam jakoś nie... Wiecie, nie, jak to się nazywa? No patrzcie, no straciłem słowo. Żeby ich tam nie stresować, tych wieśniaczków małych. Dobra, tu się nigdzie nic nie chowa, nie kryje. Czasami znalazłem tutaj skrzynkę za tymi. Dlatego zawsze, zawsze w sumie sprawdzam. W ogóle okaże się za chwilę, że ja będę miał więcej łupów, kurde, tutaj zewsząd niż ten. I nie zdążę dojść do. Jak to się zwie? Do willi i będę miał pełny ekwipunek. Podejrzewam, że tak naprawdę będzie. Dobra. Świecmy sobie troszeczkę. Nie wiem, TNT chyba nie będę. Szmaragd. Złoto, szmaragd. Grabież 2, odrzut 2. No dobra.
Nic tu nie ma. Kompletnie nic. Tragizm. Nie, gdzie było to? Ej, no gdzie to było? Tu. Znowu noc idzie? To ja co chwilę śpię praktycznie. O matko, dobra. Nie. No nie. Idź mi stąd. O. Mam nadzieję, że zdążymy się przespać, zanim mnie tu jakiś dorwie znowu. Dobra. Idź mnie! Tam jest w ogóle wiedźma. Wydropiła jakieś eliksir. Ja w ogóle mogłem sobie pomyśleć i wziąć sobie... Nie wydropiła nic. O Jezus, co to było? Nie! O, dobra. Mogłem pomyśleć sobie wziąć jakieś jabłka złote, porobić sobie ewentualnie jakieś, nie wiem, potki na regenerację, no ale oczywiście ja, jak to ja, nie pomyślałem nic. Dobra, teraz już chyba nie będę robił żadnych cięć, jeśli coś znajdę. W sensie teraz zrobię cięcia, jeśli coś znajdę, to już chyba nie będę, bo chcę dojść do tej willi, a tu już mamy, z tego co sobie tak obliczyłem, 23 minuty, 4. Także już chyba nie będę wam nic pokazywał, chyba że rzeczywiście będzie coś wartego uwagi. Jeśli będzie coś wartego uwagi, no to wydaje mi się, że po prostu ja sobie dojdę już poza odcinkiem do tej, ale to zobaczymy. Słyszymy się za chwilkę. Okej, zaczynamy odkrywać mapę, jak widzicie. I powiem wam tak. Nie wiem, czy widzicie koordynaty. Na pewno je widzicie. Ale ja po prostu na dzień dzisiejszy mam już... Gdzie ja mam łopatę? Na dzień dzisiejszy to ja już mam dosyć grania. Nie mam zielonego pojęcia, ile ja już gram.
Robiłem sobie przerwę już od tego, bo po prostu wręcz mnie po prostu, no już, no to jest, powiem wam, masakra, za długo. To jest prawie 20 tysięcy kratek. Ja zacząłem to nagrywać wszystko rano, dzisiaj, czyli piątek. Nie wiem, która była godzina, 8. Aktualnie jest godzina 11:45. Także no, raz, dwa, trzy, no 4 godzinki grania. Zrobiłem sobie może dwie przerwy po 15 minut. Dobra, widzę. O! Dojdziemy sobie tam, kończymy odcinek. W kolejnym odcinku weźmiemy sobie... W ogóle idzie noc, czy co? Prześpimy się jeszcze. W następnym odcinku zwiedzimy sobie całą tą posiadłość. No i co? Ja pomiędzy odcinkami, żeby cokolwiek zrobić, to znajdę sobie lawę gdzieś. Wybuduję sobie portal do Netheru. W sumie nie mam zapalniczki. Dobra, jakoś to ogarnę. Gdzie ta posiadłość tu jest? Jakoś to ogarnę. Wybuduję sobie portal do Netheru. I znajdę sobie ten mój portal do domu, który tam mam. Dobra, ja już tu słyszę tych gamoni gdzieś. Znajdę sobie ten portal do domu. Odłożę sobie wszystko praktycznie, co mam w ekwipunku, co mi nie będzie potrzebne. Ewentualnie pójdę się tu gdzieś jeszcze rozejrzeć nad ulem i wezmę go od razu do domu. No bo na dzisiaj to ja już mam, mówię wam, zdecydowanie za dużo tego grania. Także, no. Dobra. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. W kolejnym odcinku, tak jak mówię, zwiedzimy sobie całą tą posiadłość. No i co, jeżeli się wam spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. No to do kolejnego. Pa!